Umiłowani bracia i siostry, pochylmy w tej świętej chwili nasze serca. Uklęknijmy, skłońmy głowy i wznieśmy naszą wiarę ku Bogu Najwyższemu. Niech każde wypowiedziane słowo będzie balsamem dla udręczonej duszy, światłem w ciemności i kotwicą dla tych, którzy czują się zagubieni. Módlmy się razem z wiarą i przekonaniem. Ojcze wieczny, Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, zbliżamy się do Ciebie z pokornymi sercami i duchami spragnionymi Twojej obecności. Panie, Ty znasz każdą walkę, którą toczymy, każdą łzę wylaną w ciszy nocy, każdy moment, gdy nasze kolana uginały się pod ciężarem przeciwności. Uznajemy, że o własnych siłach jesteśmy jak trzcina kołysząca się na wietrze, słabi i bezbronni wobec burz życia. Miłosierny Boże, wołamy do Ciebie w tej chwili, bo wiemy, że Ty jesteś naszym schronieniem i mocą, zawsze obecną pomocą w ucisku. Gdy strach próbuje sparaliżować nasze kroki, a niepokój chce odebrać nam pokój, pamiętamy, że jesteś z nami. Nie jesteśmy porzuceni, nie jesteśmy zapomniani, nie jesteśmy sami na tej drodze. Panie, dziś wyznajemy, że nie ma powodu do lęku, bo Ty jesteś naszym Bogiem. W chwilach, gdy rozpacz puka do drzwi, gdy okoliczności wydają się nie do pokonania, gdy horyzont jawi się mroczny i pozbawiony nadziei, właśnie wtedy Twoja potężna ręka objawia się z największą mocą. Nie stworzyłeś nas, abyśmy żyli sparaliżowani strachem, lecz abyśmy kroczyli z pewnością, że podtrzymują nas ramiona wieczne. Ojcze Niebieski, umocnij nas. Wylej na nas olej swojej odnawiającej mocy. Niech nasze zmęczone serca zostaną pokrzepione Twoją obecnością. Gdzie jest słabość, przynieś siłę. Gdzie zniechęcenie, tchnij nową odwagę. Gdzie zmęczenie, obdarz prawdziwym odpoczynkiem. Potrzebujemy Ciebie, Panie, jak wyschnięta ziemia potrzebuje deszczu, jak zagubiony wędrowiec potrzebuje kompasu, jak dziecko potrzebuje bezpiecznych ramion swojego Ojca. Panie Jezu, Ty, który chodziłeś po tej ziemi i poznałeś ludzkie cierpienie, Ty, który płakałeś, odczuwałeś głód, doświadczyłeś odrzucenia i opuszczenia, spójrz na nas swoimi pełnymi współczucia oczami. Podtrzymuj nas swoją potężną i zwycięską prawicą. Niech odczujemy Twoją obecność jak pewną dłoń trzymającą naszą, prowadzącą nas wąskimi ścieżkami, podnoszącą nas, gdy upadamy i nie pozwalającą nam zejść z drogi, którą dla nas przygotowałeś. Duchu Święty, Pocieszycielu, wylej na nas swoją moc. Niech Twoja wewnętrzna siła uzdolni nas do stawienia czoła każdemu wyzwaniu z odnowioną odwagą.
Gdy głos zwątpienia będzie szeptał w naszych uszach, niech Twój głos zabrzmi głośniej, ogłaszając wieczne prawdy o tym, kim jesteśmy w Chrystusie. Jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Jesteśmy dziećmi Króla Królów. Jesteśmy dziedzicami obietnic, które nigdy nie zawodzą. Ukochany Ojcze, pomóż nam, gdy olbrzym wydaje się zbyt wielki, gdy góra zbyt wysoka, gdy dolina zbyt głęboka. Przypominaj nam, że nie stawiamy czoła tym wyzwaniom własną mądrością ani siłą, lecz z Twoją boską pomocą. To Ty poruszasz góry, uciszasz burze i przemieniasz sytuacje niemożliwe w świadectwa swojej chwały. Panie, dziś ogłaszamy, że nie zostaniemy zawstydzeni ani zhańbieni. Choć okoliczności próbują wmówić nam porażkę, wiemy, że zwycięstwo zostało już zdobyte przez Ciebie na krzyżu. Każda Twoja obietnica jest tak i amen. Każde słowo, które wychodzi z Twoich ust, ma moc twórczą i przemieniającą. Wierzymy, że to, co rozpocząłeś w nas, doprowadzisz do końca, aż do dnia ostatecznego. Wierny Boże, gdy rozglądamy się wokół i widzimy tylu przeciwników, tyle sprzecznych głosów i sił działających przeciw naszym celom i marzeniom, ufamy Tobie. Wiemy, że jeśli Ty jesteś z nami, któż może być przeciwko nam? Przeciwnicy mogą wydawać się liczni i potężni, lecz wobec Twojego majestatu są jak nic. To Ty zawstydzasz mądrych tego świata, poniżasz pyszałków i wywyższasz pokornych. Panie, uznajemy, że jesteśmy tylko prochem, istotami ograniczonymi, a jednak wybrałeś nas i wezwałeś po imieniu. Uczyniłeś nas swoją cenną własnością. Gdy czujemy się nieistotni, Ty przypominasz nam, że jesteśmy bezcenni w Twoich oczach. Przechowujesz każdą naszą łzę, znasz każdą myśl i rozumiesz każdy jęk, którego nie potrafimy ubrać w słowa. Ojcze Wieczny, trzymaj nas mocno swoją potężną prawicą. Nie pozwól, abyśmy zostali zachwiani przez wiatry przeciwności. Gdy ziemia zdaje się drżeć pod naszymi stopami, gdy wszystko wokół się rozpada, pozwól nam trwać niewzruszenie, zakorzenionym w skale, którą jest Chrystus. Niech nasza wiara nie zależy od chwilowych okoliczności, lecz będzie oparta na wiecznych prawdach Twojego słowa. Panie Jezu, pomóż nam żyć każdym dniem z pewnością, że jesteś u naszego boku. Niech każdego ranka budzi nas odnowiona świadomość, że to jest dzień, który uczyniłeś i że możemy się nim radować, niezależnie od trudności, które się pojawią.
Naucz nas ufać nie temu, co widzimy, lecz temu, w co wierzymy. A nadzieja, którą w Tobie pokładamy, nie zawodzi, bo opiera się na Twoim niezmiennym charakterze i wiernych obietnicach. Niech Bóg wszelkiej łaski, który powołał nas do swojej wiecznej chwały, umocni nas, utwierdzi i podtrzyma. Dziękujemy Ci, umiłowany Ojcze, za tę modlitwę, którą wspólnie zanosiliśmy, za każde serce zjednoczone w wierze i za każdą duszę, która znalazła schronienie w Twoim świętym imieniu. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na każdym, kto modlił się razem z nami. Niech idziemy dalej umocnieni, zachęceni i odnowieni Twoją mocą. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Amen.